Witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszej energetyce dnia. Oczywiście Magdalena Rutkowska i mój kanał. Cieszę się, że jesteście Państwo ze mną. Cieszę się, że jesteście ze mną nawet w dniu wolnym od pracy, bo tak się składa, jak patrzę na wyświetlenia swoich energetyk, że energetyki niedzielne są zazwyczaj najmniej wyświetlane. Ja już to kiedyś mówiłam, bodajże w lipcu, że zazwyczaj pewnie dzieje się tak, że w niedzielę, szczególnie w wolną niedzielę, mniej się Państwo różnych rzeczy obawiacie, no bo siedzicie w domu, a nie na przykład w pracy. Natomiast ja bym powiedziała, warto wysłuchiwać również energetyk w dni wolne, bo może usłyszycie dla siebie jakąś podpowiedź, jak go spędzić, co zrobić, co Wam sprzyja, a co Wam nie sprzyja. Ale już przechodzę do typowo dzisiejszego dnia, 11.08.2019, niedziela. I teraz tak, jesteśmy pod wpływem w ogóle wibracji mistrzowskich. Niedziela energetycznie jest w ogóle silna, chociażby ze względu na, jak gdyby, jeżeli jesteśmy katolikami, ze względu na dzień, można powiedzieć, święty, wyższa wibracja do spędzenia w kościele, czy chociażby z rodziną. Natomiast ja bym powiedziała, te wibracje Dnia Świętego, oczywiście nie chcę tu zahaczać o religię i po stronie jakiejkolwiek religii stawać, bo to jak gdyby nie jest to przedmiotem dzisiejszej energetyki, ale tylko chciałabym Państwu pokazać, jak ta energetyka działa, bo też przez te energetyki możecie się czegoś nauczyć. Czyli powiedziałam, niedziela katolicko, Dzień Święty, wyższe wibracje, ale jesteśmy pod wpływem jedenastki z dnia i jesteśmy pod wpływem 22 z całości, czyli jeżeli dodamy 1 plus 1 plus 8 plus 2 plus 0 plus 1 plus 9 da nam 22. Czyli ja bym powiedziała mistrzowskie wibracje i ta niedziela będzie na wysokich wibracjach. Co to oznacza? Czyli to, co będziemy dzisiaj robić albo nie robić, bo możemy nic nie robić i stracić troszeczkę jak gdyby energii działania, dlatego zachęcam, pomimo że niedziela wolna, róbmy wiele ważnych rzeczy, będzie to bardziej intensywne, będzie nam podnosiło naszą efektywność. Więc pomimo, że niedziela leniwa, to ja jestem za tym, że wykrzesajmy z siebie energię, żeby po prostu działać, brać sprawy w swoje ręce. I jeżeli, nie wiem, pracujemy w domu i niedziela, to mimo wszystko dzisiaj popracujmy, będą tego efekty. Jeżeli nie pracujemy w domu, a mamy bałagan, pomimo że niedziela, to zróbmy porządek, zrobimy go dobrze i przez to będziemy mogli wziąć większy oddech i będziemy mogli, proszę Państwa, również robić inne rzeczy, bo być może to, co nas zawala, a 22, w zasadzie czwórka z 22, mówi, że w tym dniu będziemy widzieć swoje ograniczenia. Więc jak gdyby nie widźmy je tylko i się nim nie przyglądajmy, że mówi, że zrobią się same, a właśnie tą zaległą pracę realizujmy. Czy porządek w domu, czy porządek w dokumentach, czy zawodowych jakichkolwiek, czy nawet przeniesienie dzisiaj do domu spraw zawodowych. Zróbmy to, bo zaowocuje nam to pozytywną energią dnia jutrzejszego, a być może nawet całego tygodnia. Mało tego, pamiętajmy również, że tak jak gdyby czwórka to są ograniczenia. Pracujmy nad swoimi ograniczeniami umysłowymi, nawykowymi. Jesteśmy w stanie dzisiaj je przy wibracji mistrzowskiej 22 i 11 przełamać. Proszę Państwa, troszeczkę trudniejszy do spraw uczuciowych, ale myślę, że nie na uczuciach dzisiaj powinniśmy się skupiać. I kochani, wyciągnę dla Państwa i oczywiście dla siebie kartę tarota na dzisiejszy dzień i zobaczymy, czy nas doenergetyzuje pozytywną energią, czy nie. Czyli już myślę 11.08.2019, niedziela, z jaką kartą powinniśmy popracować. Kartą cierpliwości, siódemka denarów, jedna z ulubionych moich kart, chociaż niełatwa, ona mówi o cierpliwości. Ja bym powiedziała, to rezonuje z czwórką 22 i 11, bo ta karta mówi tak: na pewno dzisiaj działaj. Na pewno dzisiaj doglądaj swojej pracy, doglądaj swojego mieszkania, zajmuj się nim, czy pracą, czy mieszkaniem, pielęgnuj go wręcz, pielęgnuj. Niech ono, czy praca, czy dom przyciągnie Twoją uważność i z miłością, nie za karę pielęgnuj, bo owoce Twojej pracy już są widoczne, tylko muszą dojrzeć. No i generalnie w jakimś takim negatywnym aspekcie, gdybyśmy chcieli negatywnie tą kartę zinterpretować, to bym powiedziała karta cierpliwości. Ta karta mówi, że musimy się uczyć cierpliwości, tak? No proszę Państwa, cierpliwości uczmy się każdego dnia, ale dzisiaj pielęgnujmy to, co jest ważne w naszym życiu, doenergetyzujmy to naszą pracą, bo efekty i plony już niedługo będziecie mogli zbierać. I kochani, jeszcze afirmacja na dzisiejszy dzień. O pięknie, z entuzjazmem i radością rozpoczynam każdy kolejny dzień. Kocham życie. Czyli dzisiaj nic nie robimy za karę, a robimy tak, że przyniesie nam to efekty w przyszłości. Widzimy już te efekty, plony naszych działań i pracy i z radością nawet wykonujemy trudne rzeczy. Wszystkiego dobrego, kochani, i oczywiście zapraszam do tego, żebyście każdego dnia byli ze mną, oglądali inne moje filmiki, lajkowali, subskrybowali kanał. Jeżeli chcecie ze mną porozmawiać, to kontakt jest pod filmikiem. Zachęcam również do brania udziału w ciekawych kursach, które organizuję. Dziękuję. Wszystkiego dobrego na dzień dzisiejszy.